W takich warunkach rozpoczął się prolog rajdu w Czarnem. Wystartowało około pięćdziesięciu różnych załóg. Burza z ulewnym deszczem sprawiła, że rajdowcy, którzy startowali jako pierwsi, mogą mówić o szczęściu, ze względu na to, że jej uniknęli. Na mecie notowali czasy nawet poniżej ośmiu minut, podczas gdy najwolniejsi, którzy jechali w największą ulewę, mieli czasy nawet powyżej jedenastu minut na tym samym pięciokilometrowym odcinku. Podczas oberwania chmury kierowcy narzekali na brak widoczności i przyczepności.
Strasznie, nie ma w ogóle przyczepności na większości odcinka, bardzo mokro rzuca, trzeba naprawdę bardzo uważać, nie? Więc jest naprawdę niebezpiecznie. A jakie są prędkości mniej więcej, jak lecicie? No mieliśmy do sto sto dziesięć.
Chwilę przed startem prologu kibice mieli okazję przywitać zawodników, którzy kolejno zjawiali się na starcie honorowym w centrum miasta.
Jest to rajd BajaCzarne. Od kilku lat z przerwami gościmy tutaj największe sławy rajdowców z, o znanych nazwiskach, kładowców, motocyklistów, ale także i kierowców samochodów rajdowych. To są e, zmagania w ramach Mistrzostw Polski samochodów terenowych. Będę prosił Państwa, żebyście Państwo trzymali kciuki, szczególnie za drużynę, zespół, który startuje z gminy Czarne. I, i myślę sobie, że jutro pojawicie się też na poligonie w miejscach, gdzie są wyznaczone dla kibiców, żeby zobaczyć wszystkich kierowców, a szczególnie naszych, którzy z gminy Czarne reprezentują naszą piękną gminę.
A gdzie mają się kierować fani motoryzacji, jeśli chcą przyjechać w sobotę do Czarnego?
Kierować mają się na poligon, tam są osoby, które dalej będą kierowały, gdzie najlepiej zobaczyć. Zresztą stali bywalcy wiedzą, gdzie najlepiej się ustawić i, i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Pierwszy start jest o ósmej, później o dziewiątej i o dziesiątej, także zapraszam serdecznie. Jeżeli będzie bez awarii, no to pewnie gdzieś tam do piętnastej, szesnastej, ale czasami niektóre załogi później zjeżdżają, jeżeli jakaś jest awaria. Natomiast planujemy jutro wręczenie nagród o godzinie dziewiętnastej podczas Dni Gminy Czarne.
Rajdowe Mistrzostwa Polski Samochodów Terenowych, Puchar Polski Cross Country, Mistrzostwa Polski w rajdach Baja to cykl rajdów terenowych rozgrywanych na poligonach przede wszystkim, e, dlatego że cały sezon rozpoczyna się w Drawsku Pomorskim, e, następnie byliśmy już w Bornym Sulinowie, teraz jesteśmy tutaj w Czarnym.
Najważniejsze, proszę Państwa, samochody, samochody, które, którymi można wygrać w rajdzie Dakar, a już za chwilkę, proszę Państwa, prowadzący w punktacji legendarny już kierowca, kierowca, proszę, którego nazwisko wszyscy doskonale znają. Krzysztof Hołowczyc i Łukasz Kurzera. Za chwilkę, proszę Państwa, już w zasadzie zbliżają się, proszę Państwa, do nas w swoim B M W X trzy, to proszę Państwa, liderzy punktacji, tegorocznej punktacji rajdowych Mistrzostw Polski Samochodów Terenowych.
Później ten rajd, rajdy przenoszą się na wschód Polski, dlatego że odbędzie się rajd Polski Safari w okolicach Przasnysza.
Krzysztof Hołowczyc, rajdowy mistrz Europy w rajdach płaskich, ale proszę Państwa, także trzeci zawodnik rajdu Dakar.
E, wracamy do Szczecina na początku września, końcem sierpnia na Puchar Świata w rajdach terenowych na rajd Baja Poland i sezon zakończymy Bają Karpatią koło Stalowej Woli i następnie ostatni rajd w listopadzie w Żaganiu.
Przywitajmy ich ogromnymi brawami. Krzysztof Hołowczyc i Łukasz Kurzera. Dzień dobry, Czarne. Dzień dobry, dzień dobry. Jak się, Krzysztofie, czujecie przed startem tego rajdu, trzecia runda Mistrzostw Polski?
Także długi kalendarz, e, rajdy po terenie, samochody terenowe, Samochody S S V, motocykle, kłady, także bardzo duże spektrum pojazdów e, dla wszystkich zawodników, którzy lubią jeździć w terenie przede wszystkim.
Nerwowy, aczkolwiek niebo jest ciemne. Zobaczymy, co się będzie za chwilę działo.
E, to bardzo nam się podoba miejsce i lokalizacja jako Czarne. No, przychylność pana burmistrza, no to jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Bardzo mu dziękujemy za to, że nam pomaga w organizacji tej imprezy i e, no, chcemy tu być co, co roku.